Poświąteczny kalendarz z Sephory. To już jest czwarty kalendarz, jaki otwieram z tego sklepu. Linki do pozostałych oczywiście znajdziecie w opisie filmu. Zostawiam również link do bluzeczki z koronką, którą mam dzisiaj na sobie. A różnica między najdroższym a najtańszym kalendarzem z Sephory, uwaga, jest aż pięćset osiemdziesiąt złotych. Grubo, co? Za kalendarz zapłaciłam sto czterdzieści dziewięć złotych i mamy tutaj siedem pudełeczek i już się zaczyna dziwnie, ponieważ w zeszłym roku, zaczynając od dwudziestego piątego, mieliśmy po dwa kosmetyki w jednym, a tutaj na stronie internetowej napisali, że będzie jeden albo dwa produkty, więc już na początku słabo, ale później wyczytałam, że ma być tutaj jedenaście produktów, więc sto czterdzieści dziewięć złotych dzielone na siedem okienek wynosi dwadzieścia jeden za okienko, natomiast dzielone na jedenaście kosmetyków wynosi trzynaście pięćdziesiąt cztery za produkt. Pierwsze okienko zaczęło się nie najgorzej, ponieważ mamy tutaj aż dwie maseczki. Jedna to są płatki pod oczy z granatem, a druga to jest maska z wiśnią do ust, więc jest to kosmetyk jednorazowy, więc nakładamy i później wyrzucamy. Więc to na pewno jest minus, że sobie więcej nie poużywamy, ale widzę, że już numer dwadzieścia sześć to okienko z o wiele cięższym produktem, więc sprawdźmy jego zawartość. Mamy tutaj, słuchajcie, pilniczek, ale domyślam się, że pilniczek jest gratisem, a tak naprawdę mamy tutaj lakier do paznokci w czerwonym kolorze. Numer lakieru to L czterdzieści trzy, musiałam się naszukać, bo takie malutkie literki. A jego nazwa to It Girl. Z Sephory, z tej jakby tańszej oferty, otworzyłam dwa kalendarze adwentowe. O, i nawet dwa pilniczki. Nie no, słuchajcie, luksus. I zobaczcie sobie, jaka jest duża rozbieżność między tamtymi kalendarzami. Zapraszam Was do obejrzenia tamtych odcinków, bo jakby ten kalendarz jest kontynuacją właśnie tamtego. No i jeżeli chodzi o ten droższy kalendarz Sephory, to oni też mieli kiedyś kalendarz adwentowy poświąteczny, więc mamy nadzieję, że się pojawi też taki. dwadzieścia siedem, co znajduje się w środku. W środku widzę, że jest chyba jeden kosmetyk, dokładnie tak, ale przynajmniej jest to pełnowymiarowy tusz do rzęs i jest to ich ta kultowa seria Size Up, która ma nam dodawać ekstra objętość. Numer dwadzieścia osiem. Dajcie znać w ogóle, co myślicie o kalendarzach poświątecznych. Moim zdaniem jest to naprawdę ciekawa opcja, ale najfajniejsza to jednak jakby było trzydzieści jeden okienek. To było coś super, a wiadomo, że to już coś za coś, bo cena byłaby wysoka. W środku znajduje się kredka albo eyeliner i Do tego jest temperówka, więc widzę, że jakby te produkty nie są jakby tak losowo dodane, czyli każda jest z czymś związana. Czyli mam tutaj temperóweczkę, ok, to się może przydać do kredek, ale tym razem, słuchajcie, jest wielkie zaskoczenie, ponieważ nie jest to czarna kredka, a mamy tutaj kredkę w kolorze brązowym, więc wydaje mi się, że nałożona ona będzie wyglądała tak bardziej neutralnie, naturalnie i jest ona wykręcana. To nie jest kredka taka do temperowania, więc zastanawiam się, po co mi tutaj ta mm, temperówka. No ale może to ktoś będzie chciał jakoś bardziej naostrzyć, no ja nie wiem. Jeszcze tak powiem, że zazwyczaj w takich automatycznych kredkach z tyłu są po prostu e, małe temperóweczki, ale jeżeli chodzi o kredkę, ona jest wodoodporna, numer trzynaście, tiramisu, wersja matowa. Numer dwadzieścia dziewięć, aż dziwnie otwierać takie małe <laughs> kalendarze. W środku znajduje się za to jeden kosmetyk i jest to ich kultowy róż. Te produkty są naprawdę w porządku, odcień to jedynka. Wersja jest matowa, już otwieram, żeby Wam pokazać, jak wygląda w środku. Mamy również lusterko, więc bardzo fajnie, a kolor przedstawia się tak, myślę, że bardzo uniwersalny i nie da się zrobić nim plam, więc bardzo, bardzo spoko. Jeżeli chodzi o te kalendarze adwentowe, ja mam takie same przemyślenie jak Wy. Jeżeli chodzi o te kalendarze właśnie, co wypuszcza Sephora, czy też Douglas, te tańsze wersje, tutaj otwieram numer trzydzieści, że po prostu tutaj się pojawiają te same produkty. Trochę dziwne, bo jeżeli na przykład ktoś był zadowolony w poprzednim roku z kalendarza adwentowego i chciałby kupić raz jeszcze, to nie kupi, bo jest to samo. Tutaj mamy czerwoną szminkę. Odcień to jest jedenaście. Już Wam pokazuję, jak ona będzie wyglądała po otwarciu. Więc jest to taka typowa, klasyczna czerwień. Jeżeli chodzi o jej wersję, jest to wykończenie satynowe, więc wydaje mi się, że takie jest najfajniejsze, bo jednak matami czerwonymi no to ciężko się maluje. I trzydzieści jeden, no tutaj mam nadzieję, że dadzą dwa produkty, ale no jak to <laughs> wzięłam do ręki, to się załamałam, bo to jest tak lekkie. Ej, dobra, patrzcie to. Nie, no brak mi słów. Ja lubię te kryształki, to jest fajne w makijażu, to jest fajne w dodatkach, ale taka rzecz w kalendarzu adwentowym i to Sephory, aż mam chęć po prostu to rzucić i nie patrzeć, co jest w środku. Ej, nie mówcie, a chciałam powiedzieć, nie mówcie, że tu nic nie ma. Wydawało mi się, że to jest papier, wypełnienie, a tu jest po prostu gumka do włosów. Ej, no nie, no zawiedli mnie, bo o, no dobra, na Sylwestra można sobie wykorzystać te cekiny, to jest trzydzieści jeden, ale daliby tu jakiś kosmetyk. Trochę to mi się nie podoba, że wiesz, jest duże okienko i dwa takie gadżety. Ech.
No, mnie troszeczkę, albo nawet troszeczkę to jest za mało powiedziane, rozczarowało zdecydowanie to okienko, ale jeżeli chcecie się pośmiać, zobaczcie kalendarz adwentowy najtańszy. Tam są instrukcje, jak zrobić kucyka, jak opiłować paznokcie. Tam są takie filmiki jako gratis zadane. Nie no, to po prostu rozwaliło system. Zanim Wam pokażę całość, wszystkie kosmetyki, bo zobaczycie, że wygląda to mega biednie, to na stronie Sephory zauważyłam, że oni napisali, że wartość kosmetyków z tego kalendarza, zresztą sama Wam pokażę. Spójrzcie na to, mam nadzieję, że tutaj dokładnie to widać. siedemset dwadzieścia złotych. Ja się pytam, skąd są te ceny? Chyba z kosmosu. Więc teraz jak zwykle wyczekiwany przez wszystkich takie podsumowanie, co my mamy w tym kalendarzu adwentowym. No i wiecie co? No wygląda to słabiutko. I jak dla mnie wygląda to jak gratis do zakupów. Tutaj mamy kilka kosmetyków, dosłownie kilka, a reszta, no wiadomo, no to są maseczki, okej, powiedzmy, że też, ale to, nie wiem, mi to w ogóle nie przypomina kalendarza adwentowego ze sklepu dla kobiet, tylko jakiś, nie wiem, dla dzieci. No, przeraził, przeraził mnie ten kalendarz, naprawdę. Zrobiłam tak, odkładam te gadżety i tutaj kładę wszystkie kosmetyki. Zobaczę, liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Więc podzieliłam sobie cenę i wychodzi mi dokładnie dwadzieścia jeden złotych dwadzieścia osiem groszy za jeden kosmetyk. Więc uważam, że w tej cenie Sephora mogłaby wrzucić tutaj naprawdę o wiele ciekawszą zawartość.
Ja już swoją opinię na temat tego kalendarza wyraziłam i to taką dość konkretną, czekam na Waszą. I wczoraj wywiązała się taka dyskusja w komentarzach, dlaczego ja otwieram kalendarze tylko dla nastolatek, więc jak wiecie, ja zawsze kupuję kalendarze, które po prostu po kolei u nas wychodzą i je otwieram. I faktycznie, jeżeli patrzy się na takie kalendarze typu Sephora, tak jak dzisiaj, to można mieć wrażenie, że po prostu to jest dla nastolatek, aczkolwiek tak mi się wydaje, że teraz nastolatki o wiele większą mają świadomość kosmetyczną, o wiele więcej teraz jest takich e, tanich marek kosmetycznych, które mają bardzo fajne produkty, więc wydaje mi się, że i nastolatki byłyby niezadowolone z tego kalendarza, raczej dla dzieci. Zapraszam Was do obejrzenia moich e, kolejnych filmów z kalendarzami adwentowymi. Ja nagrywam je codziennie, także widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Buźka, pa pa!